No.
Elo widzowie.
Dosyć cieszę się z faktu, że lecimy na wakacje.
Czarsonusa. Na wakacje!
Dobra. Wiesz co?
The vacation.
Jako że my zbudowaliśmy to miasto, nas będą sprawdzać. Chopie. Dobra, przebiegamy przez bramki, nie ma kolejki, wiesz.
Nie ma nikogo. Szybko, zanim przyjdą. Oni są jak zombie.
Nasze lotnisko, widzisz, jest tak gówniane, że nikt na nie nawet nie przychodzi.
Uj, nie obchodzi twoja kontrola.
Dobra.
Mam większe prawo od ciebie, głupia kobieto.
Walić jakieś te wszystko.
A te, ale dobra, lecimy tym wyższym rękawem.
No i lecimy do samolotu.
Ma sort.
Mocny gaz.
Ja mam schabowego. Ale jestem najedzony.
A ja mam mocny gaz.
Dobra, no to co, siedzimy tu.
Dobra.
Zawsze jest tak w samolotach? Czy ja się trzęsę?
Dobra, zaraz będziemy startować. Ja idę sobie spać, okej?
Co? Dobra.
O kuźwa.
Wlecieliśmy w jakieś czarne chmury. Nie wiem czemu, ale chyba samolot rozpierdol.
Uwaga, uwaga. Wlecieliśmy na obszar jakiejś burzy. Możliwe są turbulencje, ale proszę zachować spokój.
Ja ci dam spokój!
O kuźwa! Co to było?
Nie wiem.
Słyszałeś ten wybuch?
Czekaj, otworzę drzwi. Czuję dym. Jakiś jebany palak.
Nie!
Zginiemy! Ja biorę jedzenie!
Kacperek.
O.
Chwilę się chyba przespałem. Co tak? Nie ma żadnych...
Nie no, nie zauważył.
Co?
Odwróć się. Odwróć się. Ja ledwo uszedłem życie. Moje krzesełko tam spadło gdzieś.
Co tu się stało?
Rozbiliśmy się.
Nie no, nie pierdziel.
Piloci nie żyją.
Fuck.
No.
Przynajmniej mam mocny gaz.
A ja mam schabowego. I teraz jest chyba najgorsza rzecz, jaka mogła być.
O fuck.
Słońce zachodzi. Chodzi.
Nie, ale jesteśmy tu bezpieczni.
Czy na pewno? Pewno, pewno, pewno.
No, myślę, że na pewno, bo... <coughs> Jak ma się tu coś dostać niby? O fuck!
O, znalazłem pilotów.
Nie! Muszę się dostać z powrotem na samolot.
Jesteś, rzucę ci moje zabawki. A, chyba że Liana znajdziesz.
Ach. Mocny gaz.
A to. Ej, pierdy.
O, jakoś się dzień zrobił.
Może ktoś nad nami czuwa.
No, dziwne to.
Poproszę lot pierwszą klasą. Hehe.
Co to?
Moje zabawki. Leżały w silniku. Chcesz trochę?
Dobra, myślę, że w sumie i tak musimy stąd zejść.
Ej, widzisz to, co ja?
Chodź do reszty samolotu najpierw.
Znaleźliśmy pilotów.
Do reszty samolotu chodź. O!
Znaleźliśmy pilotów! Zostały z nich kości. Au.
Ej, chyba trochę czasu minęło, wiesz?
Co? Co ty?
Chyba trochę czasu się przespaliśmy.
Nie, tak jest zawsze w ekonomiczny. Ej, prawo.
Ale cały samolot był ekonomiczny.
Nie tak to zapamiętałem. O kurde, prawo.
Skrzydła musiały się urwać gdzieś wcześniej.
No, chyba tak. Ale zobacz, jaka fajna rzeczka by tu płynęła. O taka, taka. O kurde, brzoza.
Ale ładna ta dżungla. Wyobraź sobie tutaj centrum handlowe, stacje benzynowe. Jeszcze tutaj supermarket i parking, ale byłoby tu ładnie.
Ale to nie Dubaj. Jakby była pustynia, to byłby Dubaj. Ej. O kurwa. Kung Fu Panda.
Ej, chodź zobacz, jakie fajne jeziorko.
Ej, widzisz to ja?
Ej, to jest jeziorko z mocnym gazem.
Ej, to jest jakaś świątynia.
Ej, bez kitu.
Czekaj. Stój, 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 stój.
Co?
Oczywiście na każdą przygodę.
Patrz. Jeziorko z mocnym gazem.
A ja mam schabowego, dobra. Ubieram portki, a najwyżej się zesram. Portki, portki. Skórzane portki.
Ej, ty pa, sobie robię błoto.
Ej. To jest tabliczka. Umbabaji?
Umbabaji?
Legendarna świątynia Umbabajiego.
Czy to legendarna świątynia Umbabajiego? Były dwie starożytne świątynie.
Szkielet na koniu! Au, au, au!
To są jeźdźcy apokalipsy. Zrespili się podczas burzy. Oni chyba chronią świątynię Babaji. To jest jedna z dwóch zaginionych świątyń.
Nie wiem, ja jestem na górze świątyni Babaji.
Jedną z nich znaleźliśmy w apokalipsie. A druga jest właśnie tu.
Która się wcale nie wydarzyła tydzień temu. Czekaj, ona się chyba wydarzyła tydzień temu. Co tu robimy? No to jak jesteśmy przecież w Minecrafcie, trzeba na początku zebrać drewno. Kuna z czołgu armatę o koń.
Dobra, uciekamy stąd! To są jeźdźcy apokalipsy! Chodź tu, spierdzielamy stąd!
Mam odłamki silnika.
Ała, moja dupa!
Widać, że jakiś pięciowy ten szkielet.
A! A!
On ma solo, kurna.
O, już nie mam. Uleczyłem się, ale chodź, dawaj, Kacperek!
Ma konia, on cheatuje, <laughs> on cheatuje, ma konia. To nie jest mój prawdziwy głos.
Dobra, wiesz co?
Czarson, gdzie ty? Ja idę do dolnego samolotu, który się rozbił i jest na ziemi.
Ja też siedzę w samolocie schowany.
Tym na górze? Tym na górze?
Na dole. Na dole, na dole.
Na dole, na dole. Misiani, misiani?
Wiesz co ci powiem?
Tu jest cienko.
W świątyni mogą być skarb. Więc będziemy musieli go zdobyć.
Co?